Klasyczna jedność miejsca akcji i czasu, bo to Drawiny, zakręt. Film niby kolejowy, bo od strony Szczecina nadjeżdża Pendolino, które już za niedługo będzie w relacji do... Ej, nie trafiłem, wyjechał mi, zawahałem się, nie szkodzi. Pendolino jest szybko, ciężko jest szybkie, ciężko jest je utrzymać w kadrze. W każdym razie chciałem powiedzieć, że w tym filmie będzie komponent ornitologiczny, ponieważ za tym lasankiem tu, jakbym tam stał, gdzie normalnie stoję, bo ja już zacząłem iść do domu. Za tym lasankiem, proszę Państwa, jest stanowisko dudka i właśnie jakbym wystarczająco długo pokamerował tę kamerą, to byłoby go słychać. Dudek robi tak trochę paszczowo, znaczy dźwięk wydaje jak taka niedorobiona kukułka. To jest, znaczy kukułka robi takie kuku, a dudek robi takie ku. Znaczy to jest dół bardziej, ale jest to na tym samym instrumencie z grubsza. To jest jakaś taka fletnia kukułczo-dudkowa. No niestety teraz siedzi cicho, więc musicie mi uwierzyć na słowo. Tak właśnie myślałem, że tu całe jakieś ptaszysko wyleciało, ale nie, dudek jest tak wielkości półtorej wróbelka, więc nie, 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 nie dałoby rady go bez przybliżenia zarejestrować. No to tyle. Pendolino, Drawino, Psino, ciach.